8 milionów Polaków cierpi na schorzenia psychiczne. Wielu z nich wstydzi się skorzystać z pomocy lekarza psychiatry albo nie mogą liczyć na życzliwość otoczenia i społeczne zrozumienie. 10 października był Światowym Dniem Zdrowia Psychicznego. Polickie Stowarzyszenie na Rzecz Harmonii Społecznej w Policach pomaga osobom chorym, realizując różne projekty.
Od 2 lat mamy kampanię społeczną, przez które prowadzony jest projekt Chore Słowa i ja. Projekt jest finansowany z budżetu powiatu polickiego. Celem całego projektu jest uświadomienie społeczeństwu o tym, żeby nie wyzywać osoby chore, żeby nie ubliżać w sposób typowy wariat, debil, psychol. Prezentujemy się na różnych polickich festynach. Mieliśmy teraz nagrany spot społeczny, który również jest jakby puszczany i powielany w różnych miejscach.
W ramach Chorych Słów realizowany jest projekt warsztaty filmowe wraz ze Stowarzyszeniem Kamera, filmowcy szczecińscy. Tworzymy warsztaty filmowe. Uczestnicy naszego klubu mają możliwość pobawienia się filmem.
3 grudnia 2018 roku utworzono Ośrodek Wsparcia Dziennego, Powiatowy Klub Samopomocy. To jedyny tego rodzaju ośrodek w województwie zachodniopomorskim. Powstał dzięki ścisłej współpracy Stowarzyszenia i Powiatu Polickiego. Klub jest finansowany ze środków budżetu państwa w ramach programu kompleksowego wsparcia dla rodzin Za życiem.
W Powiatowym Klubie Samopomocy jest obecnie 20 osób uczęszczających codziennie na zajęcia. Oczywiście mamy listę rezerwową, ponieważ zainteresowanie jest dosyć spore. Nie odmawiamy, wiadomo, każdy, kto jest potrzebujący u nas, może uzyskać wsparcie i pomoc.
Chorzy mogą przyjść do klubu i integrować się z lokalnym środowiskiem. Dzięki temu nabierają śmiałości, stają się radośniejsi i nie wstydzą się choroby.
A ja mam trochę choroby i rozumieją mnie. Potrafią mi powiedzieć, że usiadła czy uspokoiła się, jakoś mi przejdzie. No i jest tak między ludźmi. Czy wychodzimy <laughs> nawet na huśtawki, idziemy sobie pobujać. Jakie jesteśmy jak wszyscy, nie, bo jak tu nie przychodziłam, to siedziałam w domu, taka byłam skryta.
Ponieważ mamy prężną panią prezes, która działa z innymi ośrodkami samorządowymi, więc dostajemy dotacje na różne wyjścia kulturalne, na które, no, szczerze mówiąc, nie każdego stać, nawet nie musi być chory, prawda? A tych chorych zwłaszcza. I w związku z tym korzystamy z tego jak najbardziej. Ja na przykład chodzę z córką, A inne dziewczyny chodzą same lub no różnie, w zależności od potrzeb i co w sercu gra. Byliśmy już w operze, operetce, w teatrach.
Stowarzyszenie spotyka się z młodzieżą, by zapoznać ją z problematyką chorób psychicznych i uwrażliwić młodych ludzi na ten problem. W stowarzyszeniu czynnie uczestniczą wolontariuszki studentki psychologii, które zachęcają do pracy wolontaryjnej inne osoby.
Przyjeżdżamy razem z koleżanką, spędzamy razem czas z podopiecznymi. Od wspólnego picia kawy do właśnie przez wspólne spacery do różnych zajęć plastycznych. Spędzamy miło czas, poznajemy się. Od zawsze było miło, także zachęcam wszystkich do wolontariatu oraz do przyjścia, jeżeli macie taką możliwość zobaczenia, jak to wszystko funkcjonuje.
Stowarzyszenie realizuje działalność w dwóch grupach. Jedna to osoby chore psychicznie spotykające się przy ulicy Kresowej 5 w Policach. Druga grupa spotyka się w siedzibie przy ulicy Bankowej. Są to osoby opiekujące się chorymi, starszymi czy niepełnosprawnymi. Zajęcia są raz w tygodniu. Można skorzystać z porad psychologa czy terapii zajęciowej.